Cześć, siemanko, z tej strony squido w sto dwudziestym szóstym dniu dziennika z Minecraft. Witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy szóstego marca, czyli tak dwudziesty, sto dwudziesty szósty, a tu szósty też na końcu. Pamiętam te czasy, kiedy to był jeszcze listopad i mieliśmy również e, taką numerację, tak samo jak dni miesiąca, i znowu do tego dzisiaj wracamy, ponieważ od sto dwudziestego e, dni miesiąca są podobne właśnie do numerów odcinka. Tutaj potrzebowałem troszkę dirta, jak widzicie, dlatego zbudowałem, wykopałem coś tak bardzo wielkiego tutaj pod tym. Widzicie, gdzie to ogólnie jest tutaj, właśnie to jest, o, może zbuduję tutaj taką, taką, tak posąg. Taki, <laughs> taki posąg zbudujemy. Ale to nie będzie zwykły posąg, to będzie taki posąg. Aaaa! A, dobra. <laughs> Zbudujemy tutaj taki posąg i to będzie oznaczało, że tam była kopalnia dyrta, a tego dyrta całkiem sporo ja dzisiaj mam. Co ja będę z tym robił? Co ja właśnie z tym zrobię? Może właśnie zrobimy sobie tutaj dookoła kościoła jakiegoś rodzaju ogród. Dlaczego by nie? Tylko na początek byśmy potrzebowali tak, tutaj to wszystko tak ogarnąć, żeby było jak nowe. I tylko byśmy tutaj potrzebowali też jakiegoś rodzaju wejście. Wow, tutaj creeper coś chyba wybuchnął. Tak kojarzę, właśnie do tego mi się przyda ten dirt, żeby właśnie wszystkie dziury po creeperach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej naprawiać. Ponieważ to naprawdę niemiło wygląda. Dobra. Teraz będzie całkiem już spoko. Hmm, i co możemy zrobić z resztą? Właśnie, można całe tutaj wykopać dookoła i zastąpić to zwykłym oto dirtem, więc nie wiem, jak długo by to potrwało. Chyba już będę powoli kończył nawet. Zobaczymy. I pora teraz wszystko wypełnić tutaj dirtem, czyli tym brudnym oto surowcem, jakże oto niezwykle brudnym prosto z ziemi. I widzę tutaj różne bugi różnego rodzaju się zdarzają. Ponieważ ten Minecraft jest tylko Minecraftem i wiele ma błędów tutaj. Pamiętam, jak tutaj to właśnie wypełniałem to chyba tym stone'em. Chyba to właśnie to wypełniałem tym stone'em, a teraz go zniszczyłem, więc no troszkę, troszkę niezbyt opłacalnie. Ale tutaj ogarnę zaraz konstrukcję i zobaczymy, jak to tak naprawdę powinno wyglądać.
Tutaj jeden blok jeszcze za tym, więc dwa bloki tutaj wolne, ok. I dopiero tutaj wstawiamy sobie dirta. Tak sprawdzałem po trzy razy, żeby mieć pewność totalną, bo później nie chciałbym nic zmieniać. Lepiej zrobić tak zwany double check. Tylko że double check tak naprawdę może być kilka razy, więc dziwne trochę, ale dobra. Chyba że, chyba że po prostu, nie wiem, może jakieś tłumaczenia dziwne czy coś. Co możemy tutaj więcej zrobić? Jak już wypełnię tego dirta, to oto ziemię, tak naprawdę to się ziemia w polskim nazywa, więc tak będę mówił. Jak już wypełnimy wszystko ziemią, no to pora będzie coś pomajstrować z kościołem. Ale wcześniej potrzebujemy troszkę zwykłego kamienia. Mam nadzieję, że znajdę go w Ender Chestie. Co, Ender Chest pusty? Jakim cudem Ender Chest pusty? Wszystko zostało wymazane z Ender Chesta? Co jest do cholery? Chyba może przez te bugi, co miałem kiedyś tam. Dwa dni temu czy coś. Miałem takie bugi. Albo wczoraj nawet, nie wiem. No i Ender Chest pusty. Hmm, nie podoba mi się to, ponieważ straciłem jeden miecz. Straciłem miecz z grabieżą, a nie tu jest. Czyli Ender Chest. Dobra, pojęcia nie mam. W każdym razie już wróciłem do domu, no to... No to i tak straciłem na tym, więc... Hmm, dziwne naprawdę. Nie spodziewałem się tego, że tak naprawdę wszystko z Ender Chesta zniknęło. Hmm. Nie wiadomo dlaczego. No dobra, trudno. Tak, to mam tutaj jeden staczek. Okej. I to samo z tej strony. Tutaj tylko jeden klocek został wymazany. Tutaj jest jakiś płotek walny, o, z tej strony. Tutaj jeszcze na tym. No i tutaj będzie jakiegoś rodzaju ogród. A jaki to będzie ogród, to się przekonamy całkiem niedługo. Mm, nie wiadomo, czy w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, jak będzie z czasem. O, jajko. Jajko. Obrazy są, obrazy są i to bardzo, bardzo epickie, jak na kościół. Tu mi coś nie pasuje, co mi to może nie pasować? Hmm, albo jest dobrze? Nie no, chyba jest dobrze, chyba tak powinno właśnie być.
Więc potrzebujemy, co kurczak robi w kościele. Kurczak, kura, stworzenie Boże w kościele może przebywać. Pisaliście mi, abym zrobił tutaj zakrystię w kościele, więc myślę, że na to przyszedł dzisiaj czas i zrobimy sobie taką właśnie zakrystię tutaj. E, więc tutaj wykopię jeden klocek. O, i akurat kura wyszła nawet z kościoła tylnymi drzwiami. <laughs> Żadnych krat w kościele nie ma. Mogę tutaj szyby wstawić tak w ostateczności, ale myślę, że bez szyb też jest spoko. Natomiast tutaj, o tutaj są kraty. O, to lepiej tak wygląda. Mm, kraty w sumie też symbolizują właśnie też jakiegoś rodzaju... No nie wiem. Hmm. Co mogą kraty symbolizować? Jakiegoś rodzaju taki, taki witraż, no właśnie, o to mi chodziło, że kraty to taki witraż jest w sumie. Bo zwykłe szyby wyglądają okropnie. Dobra, no tutaj byśmy mieli tą zakrystię, zobaczymy jakby to wyglądało. Tutaj wiadomo, że byłby większy próg, byśmy mieli później znowu te bloczki. Więc to bym ogarnął. No i znowu też oczywiście deski, tylko żebyśmy wzięli, jakie tam mamy deski. Zwykłe, zwykłe, może ciemne drewno byśmy wzięli, takie naprawdę to bardzo najciemniejsze. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Chodźmy właśnie tam do domku, gdzie wymienimy sporo fajnych itemków na jeszcze ciekawsze rzeczy. A propos, my jeszcze tak po drodze, wstąpimy po drodze, zebrać jajka. Hello, cześć, kurczaki, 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 kurczaki. No dobra, nic z tego. Ale myślę, że kurnik całkiem fajny, bardzo epicki. Tutaj jest całkiem przytulnie. Tak wiecie, przytulnie w sensie, że jest taki, takie miejsce. O. To jest takie miejsce bezpieczne i ogólnie ja lubię takie miejsca. Mógłbym tam mieszkać, powiedzmy, bo tam jest całkiem fajnie. Nie ma takich luksusów, jak są u mnie tutaj w domku, no ale jest zdecydowanie tak bardziej pod ziemią i fajnie. Tutaj mam troszkę szyb, troszkę tu jest niedopracowany większość, ale na, na to przyjdzie jeszcze troszkę czasu na pewno. Ogólnie Ender Chest mam teraz w ogóle niepotrzebny. Weźmy, wrzućmy tutaj wszystko, co trzeba, co bym, bym chciał tak na początek. Dobra. Po kilka surowców z każdego rodzaju. Hmm. Tak właśnie myślę, że straciłem sporo surowców w tym Ender Chestie, no ale trudno. Nie straciłem nic takiego znaczącego bardzo. Ani miecza, ani nic innego. Byśmy wzięli na pewno płytki. Gdzie są te płytki? Mam tylko takie płytki. O, są, dobra.
No i później oczywiście też... A może byśmy zrobili z innego rodzaju materiałów coś takiego? Hmm. Coś takiego. No, schody też się mogą przydać, zobaczymy. No i jeszcze jest zwykły bruk, który też można by zabrać. Ale oczywiście trzeba nam już kilka slotów na drewno. Więc tutaj świerkowe, ciemnodębowe. Ciemny dąb. Mm, I może być też brzoza. Brzoza akurat mam też dużo. Tego ciemnego dębu jest naprawdę sporo. Jestem zadziwiony tym, ile tego drewna jest. No, nazbierałem, powiedzmy. Nazbierałem. Dobra. A nasz piesek siedzi, Szarik. Co tam u ciebie? Ach, widzę cię. Tak trochę. Myślę, że tutaj jest też całkiem fajnie. Całkiem fajne ma miejsce. Niestety tutaj jest wiele rzeczy niedokończonych. No i to wszystko zrobię na streamie, który będzie ten weekend już całkiem niedługo. Myślę, że też ogród sobie tak będziemy kończyć, no bo zacznę go jutro robić ten właściwy ogród już. Mm, wiem, czego nie wziąłem. Drzwi nie wziąłem. Okej. Tak, ciekawe co by było, gdybym wstawił tutaj schody. To jest taki mały test. O, by to wyglądało zdecydowanie lepiej. To samo zrobimy z tej strony. Po to właśnie wziąłem te schody. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Naprawdę świetnie. Tutaj jeszcze drzwi by się przydały. O, jakie? Jakie te drzwi? Też by się przydał tutaj pod te, na tej ścianie dzwonek taki, wiecie. Taki dzwonek, jak ministranci dzwonią, jak, jak się msza zaczyna, tylko że... E, no, tak nie wiem w Minecrafcie, co by to mogło za bardzo być. Bo raczej takiego odpowiednika nie znajduję na dzień dzisiejszy. Hmm, więc też z tym troszkę problem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, sześć. Jaka była struktura kościoła? Zobaczymy. Tak, żeby to zrobić w miarę, w miarę tak też symetrycznie, miał trzy coś. Coś z trójką było trzy, trzy i trzy. Chwila, trzy, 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 trzy. Huh.
Trzy, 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 trzy i trzy. Więc byśmy zrobili tak na sześć albo dziewięć w sumie. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i tu będzie dziewiąty. Więc taką sobie zrobimy oto zakrystię. Coś tutaj trzeba jeszcze pokombinować, typu <clears throat> hmm, może z tym. Tak, żeby się to wyróżniało. Jako taka dobudowa do kościoła. Zobaczymy, jak to też będzie wyglądać. Okej. Eee, z tej strony będzie okno, a z tej strony, no też by wypadało zrobić okno. Więc raczej, raczej okienka. Dobra, i to był ostatni tutaj poziom. Tak, jedziemy sobie koblem, no bo żeby oszczędzać inne surowce. Dobra, i tutaj teraz okno. Raz, dwa, trzy. Hmm, i trzy. Taka tam symetria dziwna, ale co z tego, dobra, niech będzie w taki sposób. I tak samo zrobimy sobie po tej stronie. Czyli tak. Ok. Teraz jedyne, co nam potrzeba, to teraz to wszystko wypełnić. Tutaj luki wszystkie. Tutaj by się przydały jakiegoś rodzaju szyby. Tutaj by się przydały drzwi oczywiście, więc to sobie skraftujemy teraz. No dobra. Zawsze więcej miejsca. Udało się mi wskoczyć, dobra. Ostateczna faza projektu to jest przerobić to wszystko. Tak, wszystko przerobiłem. I trzeba tylko postawić mi tutaj dach. Naprawdę nic trudnego. Całkiem taki miły daszek. Myślałem nad tym, żeby z tej strony... Z tej strony możemy tak właśnie też zrobić. E, tak samo jak zrobiłem tu, ale tutaj zrobiłem właśnie w taki sposób. Mm. Chyba żebyśmy zrobili to... Można w sumie. Zobaczymy. Jeden klocek tak wychylić. Gdzie ja mam te? Dobra, mam podobne kolorki. Zobaczcie, są bardzo takie podobne.
Mhm. Nie tak, nie tak, squido. Tu byśmy potrzebowali tego bloku. Tak, jest zdecydowanie lepiej. Też się nad tym tutaj zastanowię, no bo rzeczywiście by było zrobić lepiej tak. No dobra, pora na kolejny etap mojego planu. Więc tworzymy sobie, co? Piramidkę. Tworzymy sobie piramidkę. Wszystko idzie zgodnie z planem, tak właśnie powinno być. Hmm. Tak jest lepiej. <laughs> Niech tam siedzi sobie w ekwipunku nadwyżka, a my tutaj mamy tyle, ile nam potrzeba. Czy to na pewno teraz jest dobrze? Wydaje mi się, że tak. No inaczej być raczej nie może. Zastanowię się jeszcze nad tym wzorkiem tutaj ze środka. Raczej tak musi być. No. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tak z zewnątrz, poza szybami. Musimy jeszcze jakieś wnętrze tutaj zrobić, żeby to nie było w sumie też takie puste. Okej. Oświetlenie już jest. Teraz byśmy zrobili jakiegoś rodzaju tutaj... Hmm. Hmm, hmm, właśnie. Ech, potrzebuję coś zrobić tak. Tutaj jakiś niby stolik, okej. Jakiś taki większy. Większy stolik. Nie no, z tej strony nie, nie będę przesadzał. Jeden stolik. Też by się przydało. No ten stolik trochę tak lipny jest, no ale dobra, niech już będzie. Tutaj bym oczywiście wstawił jeszcze kolejną warstwę. No dobra, zrobimy to.
Wstawię kolejną warstwę, jak sobie ją tylko skraftujemy. Tak, jest zdecydowanie lepiej. Na pewno będzie lepiej. Żeby to miało normalną wysokość, każdy szczegół jest ważny. O, i teraz jest dobrze. Tak właśnie powinno być. Mm, I bym jeszcze wstawił tutaj jakiegoś rodzaju ławki dla ministrantów. Hmm, no właśnie, te ławki są niezbyt... Ale inaczej też by było niezbyt, niezbyt fajnie, więc niech będzie coś takiego niż... Chyba żebym zrobił taką inną ławkę, taką, wiecie, taką zwykłą. Zobaczymy. Zwykła ławka. O. I zwykła ławka całkiem świetnie jest, całkiem dobra jest. Tutaj oczywiście też by się jakiś malunek przydał i tak dalej, jakiś rysunek. No i oczywiście szyby. I to by było na tyle, jeśli chodzi o tą zakrystię. Zobaczę jeszcze tutaj to. Nie, totalnie nie pasuje. Dobra, mam za mało miejsca wolnego w ekwipunku, niestety. Mm, ale myślę, że zrobiłem większość, czego chciałem. Jeszcze tutaj taki tak naprawdę, no, wstawiłbym jakiś obraz stąd. Mm, no i to by było na tyle. W zależności jaki by mi się tutaj zmieścił. Myślę, że ten z aniołem by się zmieścił. No i to jest do zrobienia. Tak naprawdę tyle udało mi się zrobić w tym odcinku. No i dzięki za oglądanko. Na razie, do zobaczenia. Trzymajcie się. No i cześć. Tak to mniej więcej wygląda tutaj z boku. Taka dokładnie przybudówka, tak jak dokładnie miało to być w planach. Dzięki, papa, cześć.